Cześć, siemano, z tej strony Olek Rewert, a w dzisiejszym odcinku gramy Farming dwa tysiące dziewiętnaście. Tak, Starowieś. Starowieś, polska mapa, to więc zaczynamy od prezentacji. Czekaj, mam, mam to coś tu? Tutaj mamy, widzicie, taki grubelek, można powiedzieć. No, lizard, jo, lizard. No ma, troszkę używany, no ma dwa latka, to dopiero kupiliśmy takiego pana sąsiada. To jest nowy siewnik Amazon. To właśnie tu tak ten Amazon się prezentuje tu ładnie. Tu mamy Metaltech. Widzicie, dziesięć ton to wiecie. Na gospodarstwo polskie jest. Tu jest pług. Ma, no już po moim tacie tu jest. Ale ten pług był rdzawy, tam dalej. To właśnie ten pług odnowiłem, widzicie, był u mechanika. Wypiaskował mi, ja pomalowałem. Amazon nowy też, nabytek. Tu widzicie, dopiero z miesiąc temu kupiłem. Tu mam bizona, mamy tu właśnie bizona, widzicie? Tu akumulatory, wszystko działa, tu ładnie będzie. Właśnie Z pięćdziesiąt sześć, tu właśnie go odpalę, żeby słyszał jaki głos. Ładnie jedzie, tak, tak, tak i tak dalej. Tu mam kurnik, tu krowy mam, tu tam widzicie chyba, tutaj coś do gnoju jest, coś tam. Tu świnki ma w tym garażyku, widzicie. Idziemy teraz na bliskie pola, mam cztery pola. Jedno rzepaku, który jeszcze, jedno rzepaku, który jeszcze rzepak nie urósł, trawy i dwa skoszone. No, będzie zaczynać od orania i tam dalej. No, ale może też będzie filmik zbierania. To właśnie stoi Ursus dwanaście czternaście, sto siedemnaście koni. Na polską wieś jest sam raz, trochę ubrudzony, bo to po żniwach, wiecie. I przyczepa też Metaltech, do słomy tylko, bez burtu. Widzicie, można paski nawet przypiąć. To więc jak się Wam podobał filmik, To dajcie suba w górę, łapkę w górę, zasubskrybujcie mnie. To przybliżymy kamerę, to więc subskrybujcie mnie i lajkujcie. Na razie.